Witajcie w Krakowie! Wchodzimy właśnie do kamienicy Hipolitów. Zobaczymy, jak mieszkali siedemnastowieczni bogaci kupcy. Kamienica Hipolitów swą nazwę zawdzięcza pochodzącej z Włoch kupieckiej rodzinie Hipolitów, którzy byli jej właścicielami w siedemnastym wieku. W drugiej połowie tego stulecia przeszła na własność Zaleskich, także kupców, a później jeszcze wielokrotnie zmieniała właścicieli i lokatorów. Budynek ma starą, czternastowieczną metrykę reprezentującą typ tak zwanej kamienicy krakowskiej, istniejącej przede wszystkim na obszarze wyznaczonym przez mury obronne miasta lokacyjnego. To właśnie w czasach panowania Kazimierza Wielkiego tysiąc trzysta trzydzieści trzy do tysiąc trzysta siedemdziesiąt powstała zabudowa szeregowa z podziałem na dwie części. Krakowski kompleks urbanistyczny pozostaje największym w Polsce zespołem kamienic, który w całości w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym został wpisany na listę światową UNESCO. Kamienica Hipolitów została zbudowana w przeciwieństwie do większości przyrynkowych domów na stosunkowo szerokiej i płytkiej działce. Kiedyś jej fasadę pokrywało sgraffito tworzące kontrastowy, najczęściej dwubarwny wzór na tynku, swoisty wyróżnik domów, które dawniej nie były numerowane. O wyjątkowości kamienicy Hipolitów decydują przede wszystkim zachowane oryginalnie elementy wyposażenia. Można zobaczyć wnętrza z wyposażeniem od siedemnastego do dziewiętnastego wieku. W gotyckich piwnicach organizowane są wystawy czasowe prezentujące sztukę współczesną oraz rzemiosło artystyczne, zwłaszcza takie, które wiąże się z wnętrzem mieszkalnym. Pokój babci. Pokój wypełniony jest rozmaitymi pamiątkami, bibelotami oraz meblami z różnych epok. Uwagę zwraca ozdobny, z dekoracyjnym szczytem piec kaflowy, który grzał równocześnie znajdujące się za ścianą kolejne pomieszczenie.
Sypialnia małżeńska to przestrzeń prywatna, sto lat temu niedostępna osobom postronnym. Na ścianach zachowała się polichromia. Ten delikatny, tapetowy wzór w kolorze seledynowym doskonale współ-, współgra z garniturem biedermeierowskich mebli. Taki komplet zwykle stanowił wyprawę pani domu, a składał się z podwójnego małżeńskiego łoża z piętrzącą się pościelą, szafek nocnych, szafy i tak zwanych gotowalni, czyli tore-, toaletki z lustrem. Jadalnia. To pokój, w którym skupiało się na co dzień życie rodziny. Nie w odświętnym salonie, ale właśnie tutaj, przy stole, w jasnym kręgu płonącej nad nimi lampy naftowej, obecnie zelektryfikowanej. O wysokiej pozycji mieszkańców świadczy bogate wyposażenie pokoju. Okazały elektryczny kredens czy neorenesansowy stół na toczonych i rzeźbionych nogach oraz cztery krzesła z wiklinowymi siedziskami i oparciami, typowymi dla ówczesnych mebli jadalnianych. Pokój dorastającej dziewczyny to miejsce fascynujące. Uwagę zwraca pulpit do odrabiania lekcji z podpórką pod brodę dla ćwiczenia wyprostowanej sylwetki. Na nim zeszyty, zwłaszcza do ćwiczenia kaligrafii.
Dziękuję za obejrzenie kolejnego odcinka z serii przedstawiającej nieoczywiste atrakcje Krakowa. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Cześć!